Poruszane. Jesteście ciekawi, interesujecie się, jaka jest moja dieta i co tak naprawdę ja jem, bo fajnie byłoby zobaczyć yy, Twoje posiłki, tak? Takie komentarze usłyszałam, przeczytałam. Więc cóż, cóż ja mogę powiedzieć yy, na temat mojej diety? Moja dieta składa się z osiemnastu jajek codziennie, składa się z porcji dwustu dwudziestu pięciu gramów mięsa wołowego. To są stałe rzeczy, które codziennie jem. Natomiast yy, dodatkowo czasem coś zjem, czasem nie zjem nic, czasem wypiję sok, czasem wypiję mleko, czasem zjem płatki przed snem, yy, oczywiście z mlekiem truskawkowym albo bananowym, bo takie lubię. Yy, raczej staram się spożywać proste produkty, co jest teraz bardzo popularne i na pewno zrozumiecie, o co mi chodzi. Nie spożywam żywności przetworzonej. Podzielę się moim doświadczeniem, dzielę się z Wami tym, co ja robię, bo o to pytacie. Kolejna rzecz, jeśli chodzi o rozkład makroskładników w diecie, bo też to Was interesuje, więc jak można krótko i w pamięci wyliczyć z mojej diety, moja dieta składa się głównie z tłuszczu i głównie z białka, tak? Z małą ilością węglowodanów. Ja już kiedyś mówiłam, że węglowodany są do, do spożycia w dwóch porach dnia, czyli po treningu, co właśnie tutaj mam po dzisiejszym treningu shaker z jajkami yy, czekoladowymi. <laughs> Tak. Yy, I przed snem, żeby się dobrze spało, bo w czasie snu yy, najważniejsze dla mnie jest regeneracja i nie chcę obciążać przewodu pokarmowego żadnym ciężkostrawnym posiłkiem, tudzież jajkami, tudzież białkiem, tudzież tłuszczem, tak? Bo również zależy mi na tym, żeby posiłek szybko opuścił mój, mój żołądek, bo nie chcę mieć pełnego brzuszka, kiedy kładę się spać. To jest niesamowicie istotna rzecz. Uprawiałam różne sporty, pracowałam z różnymi, może, może inaczej, pracowałam z różnymi sportowcami, tak? W przeszłości bardzo dużo czasu spędziłam pracując sport, ze sportowcami ym, sportów wytrzymałościowych, takimi jak jest kolarstwo, kolarstwo szosowe, kolarstwo torowe, zarówno z piłkarzami też pracowałam, więc to są sporty, które charakteryzują się zupełnie innym rozkładem substancji odżywczych, jeśli chodzi o makroskładniki, to musicie o tym wiedzieć. Z jakiej przyczyny? No z takiej przyczyny, że w tych sportach wytrzymałościowych węglowodany są raczej głównym paliwem energetycznym i najszybszym źródłem energii.
Można również korzystać z tłuszczów jako źródła energii, z tym, że to jest zupełnie mm, wolniejszy proces, to jest wolniejszy proces, to jest dłuższy proces i do tego też się należy, należy przyzwyczaić. Nie mówię tutaj o przechodzeniu na dietę keto, natomiast mm, pozyskiwanie energii i uzupełnianie depozytów y, substancji energetycznych w naszym organizmie, z tłuszczów właśnie, przebiega nieco dłużej niż z węglowodanów. Musicie o tym wiedzieć, że węglowodany wchłaniają się bardzo szybko i bardzo szybko zamieniają się na energię. To jest bardzo szybki proces. Ja sama tego doświadczyłam, będąc sto kilometrów od domu na rowerze. No gdybym nie kupiła sobie jakiegoś słodkiego napoju albo nie zjadła kilku batoników z plecaka, no to noga by już dalej nie podawała i już jechałoby się ciężko, tak? Więc tutaj nie mówię z książek, bo też chciałam jedną rzecz podkreślić. Pytała mnie jedna osoba, czy mogłabym polecić jakieś książki, z których ja się kształciłam, z których ja się dowiedziałam różne rzeczy dotyczące dietetyki. Słuchajcie, na pewno nie są to podręczniki akademickie, ponieważ z podręczników akademickich dowiedziałam się może nie najmniej, tak, bo dużo, dużo rzeczy też przeczytałam, natomiast to jest ciężka do realizacji w rzeczywistości prawda i trzeba przyznać, że schematy żywieniowe podane w podręcznikach akademickich są niejednokrotnie błędne i bardzo y, dalekie od rzeczywistości, mojej rzeczywistości i bardzo dalekie od y, wykorzystania praktycznego, więc tutaj musicie wziąć, wziąć to pod uwagę. Zwracajcie uwagę, jeśli chodzi o to, co czytacie, y, nie tylko na jedno źródło, bo książki i literatura, którą przeczytałam, mówiąca y, kłamstwa <laughs> bądź mówiąca rzeczy również nieprawdziwe, no tego dużo było, tak? Ja w swoim życiu y, bardzo dużo rzeczy, bardzo dużo czasu spędziłam na, na nauce, na pogłębianiu swojej wiedzy, więc y, chociaż jedną rzecz muszę przyznać, y, jestem osobą, która y, nie boi się przyznać, że czegoś nie wie i na pewno nie zmyślam, jeżeli czegoś nie wiem, po prostu mówię, że nie wiem, albo, albo muszę sprawdzić, muszę się mm, upewnić. Natomiast nie opowiadam historii, z którymi nie miałam nic do czynienia i, i które mi się wydają, albo które skądś tam wiem piąte przez dziesiąte, to możecie być pewni, nie koloryzuję, nie koloryzuję tego, co mówię i y, jeśli jesteście kolarzami, możecie mi zadawać pytanie. Jeśli jesteście piłkarzami, możecie mi zadawać pytanie. Jeśli uprawiacie sport wytrzymałościowy, piszcie do mnie, bo na pewno Wam pomogę. To jest jedna rzecz. I na pewno jeśli podnosicie ciężary, to też moje doświadczenie już jest dość duże i w tym temacie też nie jednej osobie udzielę Rad, w jaki sposób się odżywiać i z jakich substancji w najwyższym procencie i w najwyższym stopniu uzyskacie energię. Niekoniecznie jedząc przedtreningowy posiłek <laughs> dzisiaj, tylko wczoraj. <laughs> To też zwróćcie na to uwagę. I dokładny rozkład. Piszcie mi pytania, na pewno się do tego odniosę i będziemy mieli fajną dyskusję. Pozdrawiam Was serdecznie i już zaczynam pić moje jajka, bo mega jestem głodna. Trzymajcie się, dajcie łapkę w górę, subskrypcję mój, mojego kanału i piszcie w komentarzach ewentualne tematy i rzeczy, które Was trapią. Ja na pewno się do tego odniosę. Trzymajcie się, siła.